Cześć, dzisiaj wam nagrywam filmik z moich kurczaków, kokinów. Już są takie. Tu jest ten D'Artagnanek. Już główka mu ładnie zarosła. Tam leży na słomie kogut. Nie wiem, czy to pstrokate, czy kogut będzie, czy kokoszka, ale chyba kogut, bo dosyć spory grzybyszek ma. Tak to reszta kokoszki. D'Artagnanek taki zadziora trochę. Mały liliputek. Nie wiem, czy to będzie słychać, jak na dworze kogut zapiął ten dominant blue. Dobra, będę kończyć. Na razie. Do następnego filmiku.